Witam wszystkich bardzo serdecznie. Marcin Różalski z tej strony. Mam przyjemność, obowiązek i zaszczyt zaprosić wszystkich Państwa chętnych do pomocy. Tak jak jest napisane, medykom z hospicjum w Broniszewicach wraz z Mariuszem Cieślińskim, moim kolegą serdecznym, wzorem do naśladowania, jeżeli chodzi o sporty walki, żywą legendą, oraz z jego drużyną przyjaciół, żużlowców. Chcemy pomóc właśnie medykom z tego hospicjum. W tym, co robią, w tej ciężkiej sytuacji, w, jakimś, w jakiej się znaleźli. Nie będzie to ogólna pomoc, tak jak w większości się słucha, pomoc dla, nie wiem, jakiegoś tam ogółu, tylko jest to pomoc stricte dla tego hospicjum, dla ludzi z tego hospicjum. Dlatego serdecznie pozdrawiam. Zapraszam do pomocy. Kładę głowę za tą pomoc, dlatego w tym uczestniczę i dlatego, ponieważ Mariusz jest moim serdecznym kolegą, a ludzie, którzy z nim współpracują, też muszą być takimi ludźmi, którzy oddadzą to, co potrzeba dla tych, którzy potrzebują. Pamiętajcie, nie wiemy, kiedy my będziemy potrzebowali pomocy, a sytuacja, jaką ktoś stworzył i medycy stają na wysokości zadania, czasami może nam się przytrafić. Dlatego serdecznie pozdrawiam. Pomagajcie pomagać.